Jak romantycznie. <laughs> Kasiu Struss, co sądzisz?
Dawid, jest to piękne, magiczne zdjęcie. I tyle w temacie. Brawo.
Kasiu?
No, uwielbiam ten romantyzm, który taki jest naturalny u Dawida. Brawo, piękne, piękne zdjęcie, Dawid.
Przypominam, że przyznajemy od 1 do 3 w tej punktacji, w tej konkurencji, oceniając te zdjęcia. Kasiu, ile punktów?
Mocna trójka.
Mocna trójka to więcej niż zwykła trójka, prawda, Dawidzie?
Zdecydowanie. Dla mnie bardzo, bardzo mocna dwójka.
<laughs> Okej. Kasiu?
Super trójka.
Marcin, marszczysz brew.
Piękne spojrzenie. 3 punkty.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.